Halo, halo, siema, witajcie w kolejnym odcinku z randomów. Dzisiaj mamy Y8, więc nie przedłużając, przechodzimy do wyszukiwania gierki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tykon youtuberowy? Ciekawe. Nie no, nie pomijam etapu ładowania, dobra. Mam nadzieję, że nie za głośno gierka, ale to zobaczę później. Dobra, mogę zająć to, ale w sumie przejdę się, zobaczę, co tutaj mają jeszcze do zaoferowania. Co to jest? Teleportacja. To jest inna gra, tak?
Disperato Miciozzo.
What the hell? Ej, co to jest? Nie no, wracamy. Tak, powrót do miejsca poprzedniego, dobra. No to nie wchodzić tam, okej. Tylko czemu takie przekierowania dają? Dziwne. To też jest płatne? Tak. No dobra, nie ma co przedłużać, tylko wchodzimy tutaj w to miejsce. Ten spokój, szkic, kew, ciasteczka, Inquisitor, Funek, Flamingo, Creek, Russo, Tanku, nie tak, Redkill, Preston Place, Sabrina Bright, Like, Nastaja. Nie wiem, nie znam nikogo z nich, pewnie to są jacyś mali twórcy. Dobra, który tak fajnie wygląda. Lubię niebieski kolor, więc wezmę tego Russo. A to ma jakieś znaczenie w ogóle, wybór tego? Co to jest? O, oczywiście, że za Robuxy. Dobra, o co chodzi? A i co? I to zarabia, tak? Czy ja muszę coś zrobić? A, muszę tutaj nacisnąć, chyba żeby sprzedać, tak?
No, nieźle to wygląda. To za Robuxy. Pierwszy komputer. Dobra, i co to robi? A. Nagrywanie. Ja coś mogę robić? Chyba nie bardzo. Czekajcie, przyciszę trochę, bo jednak... Dobra. A co to mi daje? Bo w sumie to nie wiem. A, te punkty uśmiechu, tak? A, obserwatorów. Dobra, tą sofę mogę blokować, to też. No to oni mi się sami nabijają. 6 na sekundę, a fajnie. No dobra, okej. Ile tu mi się nazbierało? O, 600. No to tutaj też mogę kupić to. Ścianę przenośnika. Tego nie kupię jeszcze. A tu robuxowe. Dobra, kupujemy ten dropper, okej. No i co? I tylko mam to na razie robić? No niby mogę tam już odblokować jedną rzecz. Ale to i tak wolno jak na razie idzie. A w ogóle to jest sklep jakiś. A robuxowe rzeczy to pieniądze. Co to? Co to jest? O, można kupić. Kasę, fajnie. Troll pewnie też. No, za robuxy. A pewnie odrodzenie, jak mam jakąś tam dużą liczbę kasy. Zapewne. Okej. Dobra, mogę już to odblokować dywan taki. Tą biblioteczkę. Jeszcze komputer tutaj mogę zaktualizować. Tutaj dropper za 2,5 tysiąca to. O, mam już, fajnie. No i teraz 5000.
No to dobra, to kup ścieżkę. A, za darmo. Ścianę. Tą drugą też. To jest kolejna ściana. Wow, no i coraz lepiej to wygląda. Tak fajnie niebiesko, podoba mi się wystrój. O, dobra, dużo kasy już jest. A, i tak mnie nie stać. No. Kup pokój. O! Ściana się zrobiła tutaj. A kolejna ściana. System Windows? A, że okna. <laughs> System Windows kup. Nieźle. Niezłe tłumaczenie, no. No i teraz... Czekaj, czy ja mogę zaktualizować sofę, nie? A, to 4000. Tu, komputer. I co? A mogę naciskać. Dobra, dopiero teraz to odkryłem. Na ekranie. I to jakoś przyspiesza mi? Szczerze to nie wiem. Możliwe. Dobra, zobaczę, jak tam z kasą. O, 8000, no to bardzo fajnie. Można kupić jeszcze większy upgrader. Za 15, no właśnie. Teraz podłogę. Dobra. Telewizor. No i tą sofę też mogę. Wow. No i coraz fajniej się tu robi. A, kupiłem kolejną podłogę. A, bo to za Robuxy, no dobra. A nie, bo mnie to nie stać, okej. Dobra, daj 13 tysięcy.
Co to jest? Pod jedynką. Co, mogę innych bić teraz? A nie wiedziałem, że mogę. O, zablokowałem drzwi, żeby nikt nie wchodził pewnie. O, kwiatki. Ja to nawet nie patrzę, tylko wchodzę po prostu na to. Drugie piętro. Tutaj rośliny. Łóżko zaktualizujemy. No i jeszcze dużo. 15. Mogę kupić ten upgrader, żeby szybciej było. No i teraz do tego komputera mogę pójść. Pyk, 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 cyk. Wow. Coś mi się myszka zepsuła, dobra. Pyk, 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 cyk, cyk. No coraz szybciej to idzie. Więc zaraz pewnie jakieś nowe upgrade'y będę mógł kupić. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, zobaczę co tu mogę. Och, 12, dużo. Jeszcze jest potrzebne. O, tu 45. Rośliny. To za 25. Drugie piętro za 8. A nie mam jeszcze schodów. Co, to mogę wyłączać? Nie mam pojęcia, jak to robić. Okej. Światło, no. Ciemno się zrobiło. Już jest, kasa jest, dużo. O, no i super fajnie teraz jest. Chyba oprócz tutaj drugiego piętra nie mogę. Oprócz tych schodów. Nic kupić. No i fajnie. Nadal mogą mnie napadać.
Czekaj, wyjdę stąd. Kurde, bo mnie gonią. No gościu, idź sobie. No w końcu, ty. Dobra, na czym skończyliśmy? Aha, muszę kupić teraz tutaj rzeczy, które są naprawdę drogie. O, ale na szczęście kasa się tutaj znalazła. 20 tysięcy. Mogę tą bibliotekę zaktualizować. Dobra, idę tam ulepszać na tą drugą. Na drugie miejsce po prostu, no. Drugie piętro, o właśnie. Pyk. No i kolejne pieniążki. I co, wszystko tam będę mógł odbierać, czy gdzie to? Chyba tam, na dole wszystko. O, mam 20 tysięcy, mogę już tam to odblokować. Dywan zaktualizować. A jakbym miał 40, to bym mógł komputer zaktualizować, pewnie więcej bym dostawał tego jeszcze. Tych punktów. Obserwacji, tak. Pyk, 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 cyk, cyk. W miarę szybko idzie, no ale wciąż. Trzeba dużo klikać. Okej. Już prawie 2,25 już. Dobra. 26. Dobra. Nadal dużo mi brakuje, ale już poczekam na to. 70, 80 mam, dobra. Teraz już mogę coś na pewno kupić. Ścieżkę, dropper. 50 to za dużo, ściany. Nie mogę, a no tak. 40.
Windę? Windę za 70 mogę kupić. Dobra, kupię te ściany, żeby mi tutaj nie przychodzili ludzie. Okej, dobra, wszystko się robi. No to ja mogę w sumie już ulepszyć szuflady mogę. Dobra, i możemy dalej ciągnąć to. A te punkty nie spadają chyba, nie? Jak ulepszam te rzeczy. Dopiero teraz zauważyłem, że chyba raczej nie. No dobra, to zaraz będziemy mieli 40 tysięcy. Pyk, pyk, cyk. No jeszcze chwila. A, i się zwiększają chyba obserwatorzy, jak ja to robię. Że na sekundę więcej dostaję punktów. Chyba tak to działa. Okej. No dobra, mam 40. O kurde, jaki gamingowy teraz komputer jest. 55 i 75, no to jeszcze trochę. Ile ja mam tych pieniędzy już tu? 90. Tą windę może później kupię. Na razie chyba nie jest aż taka potrzebna. No szybciej, żeby pieniądze, przychód pieniędzy, żeby był. No i będę zbierał na razie na to, żeby produkcja tego była szybsza. Wtedy szybciej będę postępował naprzód, nie? Przynajmniej taki jest plan. 84, dobra. Teraz. A nie, jeszcze trochę. Dobra, kupiłem pokój przez przypadek, okej. Może być.
I tak muszę do 100 tysięcy nazbierać, żeby szybciej się zbierała jeszcze kasa tam. Pyk, cyk. No i zaraz zobaczymy, co tam jeszcze można ulepszyć. 56 już mam tych punktów. Ile tu? 55. No to biblioteczkę. No i jeszcze trochę. 75 trzeba teraz cisnąć. No dobra. To ciśniemy, nie? No w ogóle jestem najbardziej znany. Co, już ludzie powychodzili? Pod tabem. No. Ludzie powychodzili.